Siemano mordy, z tej strony Wotyk Gaming kropka p l, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jakie aplikacje użyłam i jakie nagrywarki, aby przesłać wasze filmy, które oczywiście oglądacie. Zanim zaczniemy, chcę poruszyć dwie kwestie. Pierwszą jest to, że po prostu może i obiecałem, że jak będzie dziesięć łapek w górę, to zabieram się za kolejny odcinek i będzie to, już dałem spoilera, że będzie to kolejny mem, ale niestety postanowiłem, że pewien youtuber, który ma około powyżej trzystu dwudziestu subów, do mnie napisał: stary, słuchaj, lub po prostu coś tego typu. Jaką aplikację używasz, jakby jaki program używam, aby, edyt-, aby edytować bo-, filmy, ponieważ kolega sam by chciał po prostu spróbować, e, po prostu z tej aplikacji korzystać, więc ja napisałem aplikację, którą za chwilę wam powiem i po prostu nagrywam ten odcinek, ponieważ zapewne niektórzy się zastanawiali, czego używam, że po prostu coraz lepiej, y, od niedawna coraz lepiej wychodzą mi te filmy. Oczywiście nie będę się chwalił, że po prostu jestem taki mądrala, że po prostu, po prostu, no, wiecie, filmy, y, po prostu zarąbiste niby nagrywam. Moim zdaniem są ok, chociaż czegoś brakuje, ale oczywiście z przyszłością będzie to się ogarniało. A więc drugą kwestią jest właśnie zasubskrybowanie mojego kanału, ponieważ jak sami wiecie, na obecny moment odcinka mam powyżej sześćdziesięciu subów, za to wam też bardzo dziękuję, około sześćdziesiąt dwa. Ale to teraz nie jest istotne, więc po prostu po raz kolejny zachęcam cię do subskrybowania mojego kanału. Lecimy po sto subów, wtedy osobny kanał stworzę, na którym będą pojawiały się tego typu memy, jak możecie zobaczyć na moim kanale oczywiście. I po prostu, no, przechodzimy do filmu. A więc słuchajcie, nagrywarkę, którą używam, jest to po prostu darmowa nagrywarka, która została już automatycznie wklejona dla Windowsa dziesięć, ponieważ jak sami wiecie, mam Windows, Windowsa dziesięć i po naciśnięciu ikonki Microsofta Alt, Alt oraz R automatycznie włącza mi się nagrywanie i dlatego teraz tutaj dla Was nagrywam. Dzięki właśnie temu. A drugą rzeczą, którą potrzebuję, aby robić te filmy, jest aplikacja Active Presenter, bo właśnie na niej edytuję filmy. Wchodzicie sobie w Active Presenter Atomi System. Następnie dajecie pobieranie. Potem macie do wyboru platformę oraz wersję, którą chcecie pobrać. Oczywiście pobierajcie na, najnowszą. Ja oczywiście pobierę na Windowsa, ponieważ nie mam Apple, więc ci, co mają Apple, biorą Apple, a ci, co mają po prostu Windowsa, biorą Windowsa. W moim przypadku właśnie jest to Windows i klikamy pobieranie. Następnie dajesz pobierz. Musimy chwileczkę poczekać.
I jak sami widzicie, proces już się zakończył. Wystarczy, że dwa razy kliknięcie lewym przyciskiem myszy. Następnie będziecie musieli dać po prostu, po prostu zezwolić na dostęp do tej aplikacji. Następnie tutaj nie musicie nic czytać, po prostu dajecie akceptuję warunki umowy, dajecie dalej. Następnie dajecie lokalizację, na którym, lokalizację, gdzie chcecie dać dany właśnie po prostu to po prostu edytor. W moim przypadku jest to dysk C. Na to i dajecie po prostu instaluj. Trzeba się przygotować na instalację i zaczął się proces i ponownie będziemy musieli chwilę poczekać. Jak sami widzicie, w moim przypadku poszło to nawet dość szybko. I co y, najważniejsze, możecie po prostu uruchomić właśnie, żeby mieć do niej dostęp. Dajcie po prostu zakończ i automatycznie przekierowuje was właśnie do tego Active Presenter. Klikacie w niego sobie i już macie cały edytor. Jeżeli chcecie po prostu stworzyć nowy projekt, klikacie pusty projekt. I tutaj akurat macie coś takiego, ale wystarczy, że klikniecie lewym przyciskiem myszy, zaznaczycie to i dacie klawisz Delete. I w tym momencie tak naprawdę możecie już po prostu dawać film. W moim przypadku jest to właśnie, jeżeli chcecie dać już ten film i edytować, wystarczy, że dacie wstawianie wideo, dajmy z pliku i powiedzmy mam już ten top pięć. Oczywiście trzeba chwilę poczekać, bo to nie jest od razu oczywiście. I jak sami widzicie, sam proces już jest przygotowany i film tak naprawdę można edytować. Jeżeli chcecie w ogóle coś zedytować, to po pierwsze musicie puścić to. Oczywiście ja tego nie będę puszczał, bo tylko wam to zaku-, zaku-, wiecie, będziecie przeszkadzać wam. A po prostu ten odcinek powstał, żeby wam właśnie pomóc z nagrywaniem. I mówiąc krótko, jeżeli powiedzmy zatrzymacie się w danym momencie, w moim przypadku powiedzmy jest to dwudziesta sekunda, to po prostu klikacie sobie wstawianie i możecie wstawić albo wideo, z pliku oczywiście, możecie wybrać lokalizację pliku, na którym ma być w folderze i po prostu dajecie go do filmu, ustawiacie od kiedy do kiedy ma być i załóżmy już daje się na dwudziestą sekundę, to jeżeli on będzie leciał przez powiedzmy, nie wiem, do trzydzieści siedem, to jeżeli chcecie po prostu wstrzymać to, to po prostu już dajecie kolejne, czyli powiedzmy, nie wiem, jakiś obraz dajecie. Oczywiście to też będziecie musieli wybrać na folderze, jak widzicie. Ja sobie oczywiście mogę to byle co dać, więc po prostu ten program jest dość łatwy. A jeżeli chodzi o wstawianie filmów, to już jest inna sprawa. To nie jest tak, że po prostu zapisujecie projekt tak po prostu, tylko dajecie, jeżeli oczywiście już skończycie, za żadnym pozorem nie dawajcie e, zapisz. W tym przypadku jest to tak. Dajecie eksportuj, klikacie wideo, macie, e, musicie oczywiście sobie dać M P cztery, następnie na którym ma być to pliku, dajecie OK, dajecie właśnie pli-, na pliku C lub D, zależy od lokalizacji. Następnie klikacie sobie w YouTube Studio, w moim przypadku jest to oczywiście mój kanał, dajecie sobie YouTube Studio, następnie dajecie prześlij film, możecie sobie to z folderu dać lub, e, lub właśnie z Active Presentera. E, klikacie sobie po prostu, od razu was przekierowuję do e, właśnie przes-, przesłania filmu. No i jak wiecie, tutaj macie, jak chcecie nazwać film, dać opis, czy ten film jest dla dzieci. E, z tego, czego jeszcze pamiętam, możecie dodać jakąś miniaturkę. Jeżeli wszystko zrobicie za y, pierwszym etapem, dajcie po prostu klikaj dalej. Oczywiście możecie tam eksportować film, czyli jakby edytować. W moim przypadku ja tego nie robię, więc możecie dać dalej. Następnie dajecie, czy chcecie, żeby wasz film był publiczny, prywatny, czy może niedostępny. W moim przypadku zawsze daję publiczny, lecz niestety zdarzył się wypadek, kiedy musiałem usunąć dwa filmy. Przez to, że wam po prostu się nie spodobały i przez to trochę straciłem na subach. Ale jak widzicie, uratowałem się i mam więcej subów niż prze-, przedtem. To by było chwi-, na tyle, jeżeli chodzi o z czego korzystam, jak to robię i, i, ym, a jeżeli chodzi o czas, kiedy mi to wychodzi, to zależy. Jeżeli wszystko już sobie ustawię, wszystko zrobię, jakieś pliki fi-, filmów, obrazy, to już będę to edytował, może mi to najwięcej zająć pół godziny, godzinę, ponieważ to nie jest tak, że po prostu jak sobie puszczacie, powiedzmy teraz puszczam, to leci klip, ale jeżeli coś da-, dodacie, powiedzmy, nie wiem, wstawianie i dajecie sobie obraz lub wideo, to po prostu jest szansa na to, że po prostu film się za-, y, po prostu wstrzyma, ale jeżeli chodzi o to, jak ten problem usunąć, wystarczy, że sobie dacie kilka sekund do tyłu, oczywiście obejrzycie plik, y, obejrzycie właśnie ten film i jeżeli dalej już będzie lecieć, to dacie, y, możecie sobie w danym momencie dać oczywiście obraz lub wideo.
Teraz już ostatecznie to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie wszystkim. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzach, czy dobrze wam doradziłem, czy może aplikacja jest nie dla was. Moim zdaniem jest to moja, ap- dla mnie jest to aplikacja. Oczywiście, żeby nie zapomnieć, dajcie łapkę w górę, możecie dać subskrypcję z dzwoneczkiem, aby dostawać poinformowania. A ja już się żegnam i do zobaczenia. Cześć!